dwadzieścia cztery lata temu święty Jan Paweł drugi odwiedził diecezję ełcką, był w Ełku, a później tutaj przy, przybył na Wigry i też do Augustowa Studzienicznej. I na pewno było to wielkie poruszenie, cała wizyta, ale także i po wizycie, tak jak Wigry, bo tutaj odpoczywał, a więc ukazał swoim odpoczywaniem, że jest to miejsce, gdzie warto przebywać, gdzie warto odpoczywać. Jest to szczególne miejsce, które wybrali Kameduli przed wieloma laty. I dlatego też święty Jan Paweł drugi potrzebował tej ciszy. I on tutaj pokazał na łonie natury można i trzeba nawiązywać kontakt z Bogiem Stwórcą, trwać w zjednoczeniu z Bogiem, w komunii z Bogiem i uczył nas, jak właśnie trwać w zjednoczeniu z Bogiem, aby później trwać w komunii z ludźmi i służyć Bogu i ludziom.
Przesłanie jest jedno, żeby uhonorować świętego Jana Pawła drugiego, który odnowił oblicze ziemi polskiej, Europy i świata, ale też odnowił oblicze pokamedulskiego klasztoru. I dzisiaj chcemy za to, że Ojciec Święty tu spędził dwie noce, za to Bogu podziękować, ale modlić się też o to, aby to Jego przesłanie, które zostało niezwykłe dziedzictwo, całe kulturowe, całe nauczanie, żeby było wdrażane w życie. Nie tylko podziwiać Ojca Świętego, klaskać, tak jak to bywało często przy Jego wizytach, ale teraz zacząć po prostu wcielać w życie Jego nauczanie. No i modlić się za tych, którzy próbują ten autorytet, dobre imię papieża odebrać. Stąd po prostu popłynie modlitwa za wszystkich Polaków, aby się zjednoczyli i wrócili do duchowego dziedzictwa Jana Pawła drugiego.